Hejka, dzisiaj przychodzę do Was z propozycjami stylizacji sylwestrowych i będą to głównie rzeczy z Reserved. Jakoś tam sobie upatrzyłam bardzo dużo fajnych sukienek. Zapraszam Was do oglądania, może jeszcze coś dla siebie znajdziecie. I zacznę od tej sukienki, którą mam właśnie na sobie. Jest to klasyczna mała czarna z twistem, ponieważ materiał jest połyskujący, ma takie drobinki połyskującego brokatu. Uważam, że bardzo ładnie wygląda, mimo tego właśnie, że jest brokatowa, nie jest taka krzycząca. Jest z klasą. Sukienka jest dopasowana, ale też jest bardzo elastyczna. Spokojnie tutaj pomieści każdą sylwetkę. Oprócz tego, że połyskuje, ma tutaj takie fajne drapowania, marszczenia, które zaczynają chodzić od pasa i lecą tutaj przez biodra. Dodatkowo dolna część sukienki jest taka na zakładkę. Układa się właśnie w takiego tulipana i delikatnie tutaj widać nogę, jest taki rozporek. Uważam, że naprawdę efektownie to wygląda. Do tego można dodać jakieś fajne srebrne kolczyki, które teraz też są wszędzie, w każdej sieciówce. Tutaj na górze jest zabudowana, ma taki mały półgolf, ale on nie uwiera, jest bardzo wygodny. Ta sukienka też nie gryzie, nie drapie, więc mogę ją polecić. Myślę, że do klubu czy na domówkę na pewno taka sukienka się sprawdzi. A teraz propozycja brązowej sukienki, czyli hitu kolorystycznego tego sezonu. Ciemny brąz. Sukienka jest również dosyć prosta. Jest dopasowana, krótka, z długimi rękawami, ale tutaj robotę robi ten bardzo ładny dekolt, który jest w taką literę V. Oprócz tego tutaj właśnie jest podkreślony biust, oddzielona jest talia, więc bardzo ładnie to wszystko się prezentuje. Z boku tutaj ma również marszczenia, takie delikatne. Uważam, że naprawdę jest klasyczna i bardzo ładnie leży. Materiał jest przyjemny w dotyku. Rozciąga się delikatnie ta sukienka, ale na pewno nie tak bardzo jak ta cekinowa. Jeszcze pokażę Wam tył, bo tył jest naprawdę również efektowny. Tą sukienkę można jeszcze wykorzystać na wiele innych okazji. Nie jest to taka sukienka tylko na jeden raz, bo wydaje mi się, że można ją założyć i na jakąś imprezę firmową, zarzucić marynarkę. Można też założyć ją na wesele, bo nie jest to czerń, tylko taki bardzo piękny, głęboki, czekoladowy, brązowy kolor. I uważam, że naprawdę fajnie leży, jest wygodna, nic tutaj, wiecie, nie spada, można ładnie wyeksponować dekolt i przód, i tył.
Uważam, że naprawdę jest warta przymierzenia i zobaczenia. Teraz kolejna odsłona małej czarnej, tym razem bardziej klasycznej, ponieważ nie ma już żadnych cekinów. Również jest bardzo dopasowana, minimalistyczna, krótka, sięga przed kolano, ale nie jest taka bardzo nudna. Tutaj z przodu mamy kwiaty z materiału takiego samego co sukienka. Dwa takie duże kwiaty, bardzo ładnie to wygląda. Te kwiaty też nie są takie bardzo nachalne, bo są w tym samym kolorze, więc tutaj coś się dzieje z przodu. Przez cały środek sukienki, z przodu i z tyłu, mamy taki szew z gumką, który tworzy nam marszczenia. Dzięki temu też ładnie wygląda na sylwetce, bardzo ładnie się układa. Jest wygodna, jest elastyczna, można w niej tańczyć. Wydaje mi się, że też to jest taka propozycja na domówkę lub do klubu. Chociaż jeżeli ktoś ma ochotę pójść na bal w małej czarnej, to myślę, że ta też jest naprawdę niczego sobie. Ma długi rękaw, ale jest z cienkiego, takiego przyjemnego materiału. Mi się bardzo podoba i sama się zastanawiam, czy jej nie zostawić, bo w sumie, chociaż i tak nigdzie nie idę na Sylwestra, ale może kiedyś. A teraz kolejna propozycja, tym razem cekinowa sukienka, czarna, bardzo taka efektowna, imprezowa. Jest dopasowana, nie ma tutaj ramionczek żadnych, czyli tutaj wszystko jest trzymane samą sukienką. Jest dopasowana, ale również jest bardzo wygodna. Ma podszewkę, więc nic tutaj nie uwiera, nic nie drapie, jest bardzo komfortowa w noszeniu. Jest zapinana z tyłu na zamek. Kształt tej sukienki jest również taki bardzo prosty, ale mimo to y, znowu można się ruszać, można tańczyć, więc jest bardzo wygodna. Nic tutaj raczej nie opada. <laughs> Robię test. Ja osobiście nie przepadam za tego typu sukienkami, ale jeżeli ktoś y, lubi, to y, zdecydowanie polecam, bo naprawdę jest przepiękna. Cekiny są takie bardzo ładnie połyskujące, nie jest to taki chamski cekin, że tak powiem. Jest czarna, ale delikatnie się mieni i uważam, że naprawdę jest efektowna i piękna. Więc jeśli ktoś szuka przepięknych sukienek, to polecam w Reserved. Naprawdę zaskoczyłam się, ile jest fajnych propozycji, a to jest tylko kilka, które ja wybrałam, a jest jeszcze masa innych sukienek i różnych sylwestrowych i takich imprezowych, karnawałowych strojów. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że moje propozycje przypadły Wam do gustu. Napiszcie koniecznie w komentarzach, która sukienka najbardziej Wam się podoba i może na którąś się będziecie decydować. Także udanego Sylwestra, bawcie się dobrze i pozdrawiam Was. Pa!